Do 30 czerwca właściciele spółek muszą podjąć decyzję, co zrobią z zyskiem za poprzedni rok. Czy zostawią go w spółce i przekażą na kapitał zapasowy, czy może wypłacą go wspólnikom w formie dywidendy. Zarówno jedna, jak i druga opcja może być bardzo fajnie wykorzystana do zmniejszenia obciążeń podatkowych. O tym, jak to zrobić, opowiadam w dzisiejszym odcinku. Kanał ten napędza finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią Wise Group, w której łączymy siły dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj omówimy sobie kwestię bardzo przyjemną z mojej perspektywy, a mianowicie realizację zysku za rok ubiegły. W mojej ocenie bardzo przyjemną, no bo to oznacza, że idzie nam dobrze i mieliśmy faktycznie zysk, mieliśmy dochód i mamy teraz twardy orzech do zgryzienia, co z tym zyskiem zrobić. Bardzo często przedsiębiorcy, szczególnie ci, którzy już są dużym podatnikiem, czyli przekraczają 2 miliony euro przychodu, czyli płacą 19% CIT, no nie chcą wypłacać sobie dywidendy, żeby zapłacić kolejne 19%, co łącznie daje nam już efektywnie 34%. No i w drugą stronę, czyli mamy też przedsiębiorców, którzy cieszą się oczywiście z tego, że zysk został wygenerowany, natomiast oni chcą rozwijać swoją firmę, chcą, żeby ona rosła i te środki chcą je zatrzymać dalej w spółce, natomiast chcieliby również mieć z tego jakąś korzyść podatkową. No i obie te sytuacje dzisiaj opowiem i wytłumaczę. No i teraz tak, do 31 marca mieliśmy czas na sporządzenie sprawozdania finansowego, więc już wiemy, jaki ten zysk mamy, a teraz do 30 czerwca mamy czas tak naprawdę na zatwierdzenie tego sprawozdania finansowego, no i wysłanie go oczywiście do KRS-u. No i teraz mamy dwie możliwości, jeżeli chodzi o uchwałę w zakresie podziału zysku. No bo jak już mamy zatwierdzone sprawozdanie finansowe, podjęliśmy uchwałę, że je zatwierdzamy, no to kolejną uchwałą, którą musimy podjąć, no to jest właśnie uchwała o podziale zysku. No i ten nasz zysk możemy przekazać albo na kapitał zapasowy, czyli go nie wypłacamy ze spółki, albo możemy go przeznaczyć na wypłaty dywidendy, czyli ten zysk wypłacamy ze spółki. Ja tutaj przygotowałem taką krótki wzór uchwały, jak taka uchwała o podziale zysku wygląda. Mamy uchwałę zwyczajnego zgromadzenia wspólników spółki X z siedzibą w Y z dnia konkretnego, no i zgromadzenie wspólników spółki X, spółka z o.o. z siedzibą, działając na podstawie artykułów, postanawia przeznaczyć zysk netto za rok obrotowy, w naszym przypadku to będzie 2,24 w wysokości takiej, jaki oczywiście jest zysk netto, w następujący sposób. Albo zysk w kwocie jakiś tam przeznaczyć na kapitał zapasowy, albo zysk w kwocie netto wypłacić na przykład wspólnikom w formie dywidendy, albo część na przykład na kapitał zapasowy, a część w formie dywidendy. No i oczywiście za tym wspólnicy głosują. Natomiast jak już wspomniałem, ma to swoje oczywiście reperkusje, no i sobie te dwa warianty omówimy. Pierwszy wariant, taki najbardziej popularny, czyli przedsiębiorca decyduje się na pozostawienie tego zysku w spółce. No i tutaj faktycznie możemy to zrobić. Płacimy tylko i wyłącznie sam CIT 9 albo 19, nie płacimy drugi raz podatku od wypłaty dywidendy, no bo tej dywidendy po prostu nie wypłacamy. Natomiast z racji tego, że my sobie ten kapitał w spółce pozostawiamy, no to możemy skorzystać z tak zwanego artykułu 15cb ustawy o CIT, czyli tak zwane hipotetyczne odsetki, które możemy sobie wrzucić w koszty. Ja już mówiłem trochę na ten temat, nagrywałem już kiedyś film w tym kontekście, jeżeli chodzi o ten artykuł, natomiast bardzo szybko przypomnę, bo mimo wszystko wielu przedsiębiorców pewnie gdzieś tam ten film jeszcze przegapiło. Artykuł 15cb stanowi, że w spółce za koszt uzyskania przychodów uznaje się również kwotę odpowiadającą iloczynowi stopy referencyjnej NBP obowiązującej w ostatnim dniu roboczym roku poprzedzającego rok podatkowy, powiększonej o 1 punkt procentowy oraz kwoty dopłaty wniesionej do spółki lub zysku przeznaczonego na kapitał rezerwowy lub zapasowy. Czyli jeżeli my sobie ten zysk zostawiamy w spółce i przeznaczamy go na kapitał zapasowy, to możemy te odsetki od tego kapitału wrzucić sobie w koszty. No i oczywiście im wyższy nasz zysk, tym więcej będziemy mogli sobie ująć tego typu kosztów w naszej firmie. A jak widzimy w ustępie trzecim, łączna kwota kosztów uzyskania przychodów odliczona w roku podatkowym z tytułów wymienionych w ustępie 1 nie może przekroczyć kwoty 250 tysięcy złotych, więc mamy kwotę 250 tysięcy rocznie, którą możemy wrzucić sobie w koszty. No i tutaj przygotowałem prosty przykład. Załóżmy, że za zeszły rok nasza spółka wygenerowała zysk na poziomie 2 miliony złotych. Wspólnicy postanowili, że zysk ten w spółce pozostanie i przeznaczą go właśnie na kapitał zapasowy, czyli teraz w czerwcu 2025 taką decyzję podejmą. W 2026 roku będziemy mogli zatem w zeznaniu rocznym ująć w kosztach uzyskania przychodu hipotetyczne odsetki od tych 2 milionów złotych. Musimy tylko zweryfikować, jaka była stopa referencyjna NBP na ostatni dzień roku podatkowego poprzedzającego rok, w którym podjęliśmy uchwałę, czyli na 31 grudnia 2024, no i ona wynosiła 5,75, no i zgodnie z ustawą powiększamy ją jeszcze o 1 punkt procentowy, co daje nam 6,75%. Więc my możemy sobie w 2025 roku 6,75% od tych 2 milionów złotych wrzucić w koszty, czyli 6,75 razy 2 miliony daje nam 115 zł, tak zwanych hipotetycznych odsetek, które wrzucamy sobie w koszty i wrzucamy je w koszty w kolejnym roku i w jeszcze kolejnym, czyli w 2026 i w 2027 wrzucamy sobie te po 115 tysięcy złotych w koszty.
No i teraz jeżeli mamy spółkę, która jest małym podatnikiem, no to wrzucenie tych 115 tysięcy złotych przez 3 lata podatkowe da nam 345 tysięcy złotych, a 9% podatku CIT od tej kwoty daje nam 31 tysięcy złotych mniej podatku do zapłaty. To już jest spora kwota za samo tak naprawdę skorzystanie z tego artykułu, czyli za samo wrzucenie tych sobie odsetek w koszty, no bo i tak zostawiamy to w spółce, i tak zostawiamy, więc warto zapłacić 30 tysięcy złotych podatku mniej. Natomiast jeżeli chodzi o spółkę, która płaci CIT 19%, no to już mamy 19% z 345 tysięcy, to już mamy 65 tysięcy złotych zaoszczędzonego podatku. A tutaj tak naprawdę im wyższy zysk, no to oczywiście te oszczędności podatkowe będą jeszcze wyższe, więc jeżeli ktoś nie chce wypłacać dywidendy, bo albo się boi zapłacić dwa razy podatku, albo po prostu nie potrzebuje jako wspólnik i woli, żeby te środki pozostały w spółce, no to to jest doskonały sposób, żeby jeszcze sobie gdzieś tam zmniejszyć ten podatek do zapłaty w kolejnych latach, z racji tego, że po prostu ten zysk zostawiliśmy w spółce i warto o tym pamiętać, no bo skoro decydujemy, żeby zysku nie wypłacać, no to chociażby mamy możliwość jeszcze pomniejszenia sobie podatku do zapłaty. No i dobra, i to jest opcja numer 1, czyli zostawiamy zysk w spółce, mamy korzyść podatkową. Natomiast co w przypadku, gdy decydujemy się na wypłatę tego zysku dla wspólników? No i tutaj oczywiście bardzo często wspólnicy nawet by chcieli wypłacić sobie ten zysk właśnie w formie dywidendy, ale boją się tego podwójnego opodatkowania, czyli 19% podatku. Jeżeli jesteśmy małym podatnikiem 9 plus 19, dużym podatnikiem 19 plus 19. I to 19 plus 19 bardzo często powoduje to, że pomimo, że chcielibyśmy i moglibyśmy sobie ten zysk wypłacić, to nie wypłacamy, tylko kumulujemy go w spółce i mamy tak naprawdę problem, no bo nigdy tak naprawdę tego zysku nie wypłacimy i musimy kupować na przykład jakiś majątek, który można byłoby agregować w zupełnie innym podmiocie, to na tą spółkę operacyjną, tam gdzie mam jakieś ryzyko związane z działalnością gospodarczą, więc w przypadku jakiegoś potknięcia biznesowego, no to niestety ten majątek również będzie podlegał egzekucji na przykład, tak, w przypadku upadłości. Więc możemy sobie wymyślić rozwiązanie, w której to my zamiast być wspólnikiem jako osoba fizyczna, podstawiamy fundację rodzinną. Ja oczywiście o tym sposobie już mówiłem wielokrotnie, ale tak w dużym skrócie jeszcze przypomnę i opowiem mniej więcej, jak to jesteśmy w stanie jeszcze zrobić, żeby wyrobić się do 30 czerwca tego roku. No bo jesteśmy w stanie jeszcze sobie od tego podatku od dywidendy tak naprawdę uciec. Jeżeli chodzi o ten nasz przykład, czyli powiedzmy te 2 miliony złotych zysku, w momencie, w którym 90% udziałów ma fundacja rodzinna, I my podejmujemy tę uchwałę, że wypłacamy zysk właśnie w formie dywidendy wspólnikom, no to 90% trafi do fundacji rodzinnej, a 10% trafi do nas jako do osoby fizycznej. No i teraz te 90% wypłacone do fundacji rodzinnej będzie zwolnione z tego 19% podatku, czyli w tym naszym przypadku 1 800 000 po prostu powędruje sobie do fundacji rodzinnej, natomiast 200 tysięcy złotych, te, które trafi do nas jako do osoby fizycznej, ono tylko będzie opodatkowane tym 19% podatkiem, czyli zapłacimy 38 tysięcy złotych, czyli efektywna skala obciążeń, wtedy mamy tylko 10%, zapłaciliśmy CIT, trochę PIT-u, a reszta tak naprawdę trafiła do naszej fundacji rodzinnej, która na przykład może jakieś kupić nieruchomości, inwestować na giełdzie, czy na przykład możemy sobie wypłacić świadczenie jako świadczenie dla beneficjenta i zapłacimy tylko i wyłącznie efektywnie 13% od tej wypłaty świadczenia dla beneficjenta. Więc jest to bardzo korzystne rozwiązanie, no bo tak naprawdę oszczędzamy 19% i wypłacamy zysk, który faktycznie chcielibyśmy wypłacić. Więc jeżeli nie potrzebujesz trzymać zysku w spółce, chciałbyś go wypłacić wspólnikom, ale nie chcesz płacić podwójnego opodatkowania, to fundacja rodzinna jest świetnym pomysłem. Tylko teraz jak to zrobić, żeby wyrobić się do 30 czerwca? No bo oczywiście założenie fundacji rodzinnej trwa. Natomiast musimy pamiętać, że w momencie, w którym powołujemy do życia fundację rodzinną, to oczywiście my musimy poczekać 8-9 miesięcy na wpis fundacji do rejestru, bo tyle się niestety obecnie czeka, ale z momentem tak naprawdę już podpisania statutu, jak tu założycielskiego, powstaje nam fundacja rodzinna w organizacji i ona już może funkcjonować. Ja tutaj nakreśliłem taką bardzo prostą oś czasu, co my powinniśmy zrobić, żeby wypłacić jeszcze właśnie dywidendy za poprzedni rok bez opodatkowania do fundacji rodzinnej. Musimy tak naprawdę sprawnie przygotować akt założycielski i statut. On nie musi być już w jakiejś turbo docelowej formie z wszystkimi świadczeniami dla beneficjentów i tak dalej, bo my później możemy sobie ten statut oczywiście jeszcze zmienić i dostosować. Natomiast jeżeli zależy nam na czasie, żeby jak najszybciej ten podmiot powstał, no to jesteśmy w stanie w bardzo prosty tak naprawdę i szybki sposób taki akt założycielski, statut przygotować. Z naszej strony to jest kwestia pewnie tydzień, półtora, żeby mieć to gotowe. Umawiamy notariusza, podpisujemy akt założycielski i statut i już powstaje nam fundacja rodzinna w organizacji. I teraz ta fundacja rodzinna w organizacji może być tak naprawdę podmiotem praw i obowiązków, może przystępować do umów, może na przykład już sobie otworzyć rachunek bankowy, uzyskuje NIP i REGON. Nie mamy jeszcze wpisu do rejestru, ale ta fundacja już sobie funkcjonuje. No i jeżeli jesteśmy na wizycie już u notariusza, podpisaliśmy akt założycielski i statut, czyli mamy już tak naprawdę tę fundację rodzinną w organizacji, to na tej samej wizycie u notariusza możemy od razu darować na przykład nasze udziały w spółce fundacji rodzinnej. Czy to będzie 100%, czy to będzie 20%, czy 50%, czy 80%, nie ma to większego znaczenia. Możemy darować i to oczywiście nie wiąże się z żadnym opodatkowaniem ani po naszej stronie, ani po stronie fundacji rodzinnej. No i co nam to daje? Darowizna udziałów do fundacji rodzinnej Oznacza to, że od razu wspólnikiem w tej spółce staje się fundacja rodzinna. A to ze względu na to, że zmiana tak naprawdę udziałowca to jest tak zwany wpis deklaratoryjny w KRS-ie, czyli my tylko potwierdzamy, wysyłając wniosek do KRS-u o zmianę wspólnika, czyli że już nie jesteśmy my jako osoba fizyczna, tylko fundacja rodzinna, my tylko potwierdzamy fakt, który już zaistniał. Czyli w momencie darowizny udziałów, już z momentem darowizny udziałów to wspólnikiem jest fundacja rodzinna. My nie musimy czekać, aż nam to sąd wpisze w rejestrze. Od razu wspólnikiem jest fundacja rodzinna, więc tak naprawdę następnego dnia możemy podjąć uchwałę o wypłacie dywidendy dla obecnych wspólników, czyli w naszym przypadku już dla fundacji rodzinnej. I w taki sposób, nawet biorąc się za to po majówce, czy pod koniec maja, czy nawet w czerwcu, spokojnie jesteśmy w stanie się wyrobić z tym, żeby szybko założyć fundację rodzinną, zrobić darowiznę udziałów i 30 czerwca przygotować sobie piękną uchwałę o wypłacie zysku właśnie dla wspólników, gdzie większościowym czy jedynym na przykład udziałowcem jest już fundacja rodzinna i wypłacamy sobie zysk kompletnie bez opodatkowania. Więc w mojej ocenie, jeżeli chcesz wypłacić zysk jeszcze za poprzedni rok, ale nie chcesz płacić podatku, świetny pomysł i jesteśmy w stanie jeszcze to zrobić. Jeżeli chcesz to zrobić sprawnie i dokładnie w taki sposób, żeby nie zapłacić podatku, a wygenerować zysk za poprzedni rok, albo nie chcesz nawet wypłacić tego zysku, ale chcesz skorzystać z hipotetycznych odsetek, o których mówiłem wcześniej, link do bezpłatnej konsultacji jest oczywiście w opisie i wówczas będziemy w stanie tak naprawdę w bardzo sprawny sposób przeprowadzić czy pierwszą, czy drugą procedurę, abyś miał korzyść podatkową. I nie warto tak naprawdę gdzieś tam sobie tego przespać, no bo oszczędzamy jeszcze tak naprawdę na podatku za zysk za poprzedni rok, a w tym roku będziecie się oczywiście starać, żeby ten zysk był jak najwyższy, żeby w kolejnym roku mieć ten sam przyjemny problem, czyli co zrobić z zyskiem za rok poprzedni. Jeżeli nie chcesz przegapić tego typu materiałów, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, a jeżeli chciałbyś dowiedzieć się jeszcze trochę więcej o Fundacji Rodzinnej, to już 22 maja organizujemy webinar, gdzie właśnie troszeczkę opowiemy więcej jeszcze o Fundacji Rodzinnej, takiej właśnie z praktycznej strony, w jaki sposób po 2 latach tak naprawdę ta Fundacja Rodzinna funkcjonuje, ile tych fundacji tak naprawdę zostało już założonych, zarejestrowanych, jak ta procedura wygląda, więc jeżeli chcesz się więcej dowiedzieć o tej instytucji, to oczywiście zachęcam, będzie na pewno bardzo merytorycznie i ciekawie. Z mojej strony to tyle. Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.